Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z serii pierwszej z gry Farming Simulator siedemnaście. W dzisiejszym odcinku mam zamiar zająć się sprzedażą soi, kupnem nowego pola i być może czymś jeszcze. Oczywiście korzystając z okazji i mając na uwadze, jaki jest dzisiaj dzień, to oczywiście chciałbym wszystkim życzyć wesołych świąt wielkanocnych, smacznego jajka i wiadomo również mokrego dyngusa. Dobra, tak więc zabiorę się od razu za robotę. No tylko jeszcze tutaj zostawiłbym pracownika. Niech on tutaj mi wykonuje pracę na tym polu. Gdyż ogólnie te tutaj trzy pola na razie chcę tutaj właśnie potalerzować, żeby one były w takim stanie, że, że tak powiem neutralnym, gdyż na nich raczej nie będę w najbliższym czasie nic uprawiać, bo skupiam się, bo skupię się na uprawie na przykład zbóż na nowym polu, bo dzisiaj kupię pole numer dwadzieścia sześć. Nareszcie, po tak długim czasie. Już naprawdę od dawna się na to pole czaiłem. No i dzisiaj nareszcie uda mi się je kupić. No więc tak, sprzedawać będę soję. Yy, rozpocząłem kolejne żniwa soi w poprzednim odcinku, dokończyłem je właśnie poza odcinkiem, ledwo, ledwo co, bo już, yy, bo ten dzień tutaj, ten dzisiejszy dzień w farmingu co trwa, był bardzo deszczowy, no ledwo zdążyłem zakończyć te żniwa przed deszczem. Też poza odcinkiem przeczekałem, aż ten deszcz minie, żeby się rozpogodziło, no i mamy dzięki temu piękny zachód słońca. No dobra, ja tutaj teraz załaduję pociąg, zaraz nim pojadę do skupu, gdyż, gdyż soja jest właśnie w tym skupie, gdzie się pociągiem sprzedaje najdroższa i dzięki temu zarobię naprawdę dużo. No więc tak, po pierwsze pojawił się nowy zwiastun D L C Big Bud, czyli tego nowego dodatku. On właściwie się już pojawił przed premierą poprzedniego odcinka z serii pierwszej, ale no jak to zawsze bywa, został opublikowany już po tym, jak ten odcinek nagrałem, więc nic o nim nie wspomniałem. No, także się pojawił taki fajny zwiastun. Link znajdziecie w opisie. Robi on oczywiście smaka na te D L C. Wychodzi ono dziewiątego maja, już się nie mogę doczekać, jak tylko wyjdzie, od razu z niego coś nagram, oczywiście jakąś prezentację, plus później jakieś gameplaye przy użyciu tych maszyn. Na pewno każdą maszynę uda mi się jakoś testować, przynajmniej taki jest plan. Też się nowe fact sheety pojawiły, czyli te broszurki informacyjne przedstawiające maszyny oraz ich jakieś tam specyfikacje, to również znajdziecie w opisie do filmiku. No i to tyle tak organizacyjnie.
No więc tak, teraz jadę sprzedać te zboże, ale fajnie ta gra naprawdę wygląda. O zachodzie słońca tak jakby zupełnie inaczej wygląda grafika w tej grze. Nabiera to wszystko takich innych kolorów i sprawia, że ta gra wygląda ładniej o zachodzie słońca. Ale mam tej soi, jak widać, bardzo dużo, ponad sto dziewiętnaście tysięcy tutaj tych litrów, więc naprawdę, bo tutaj jest wszystko w litrach liczone, nie w tonach. Więc naprawdę zarobię ogrom pieniędzy. Okej, już rozpoczynam sprzedaż. No i piękny widok, jak pieniądze na koncie lecą i lecą. trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy euro, wow, no już chyba jeszcze tutaj nigdy nie zarobiłem za pojedynczą sprzedaż zboża. Pociąg na razie zostawię, nie chcę mi się tutaj nim wracać, ja mam ważniejsze sprawy na głowie. Pole numer dwadzieścia sześć. I tu jest, słuchajcie, bardzo ciekawa sytuacja. Od razu je kupię. Drogie jest w cholerę, naprawdę, ale pięć przecinek jedenaście hektara, no to już starczy mi na długo te pole, już naprawdę, jak tutaj zrobię jedne, jedne żniwa na tym polu, to no to dużo zarobię. Okej, pole kupione, już należy do mnie. I co ciekawe, od razu mam tutaj kukurydzę gotową do żniw. A, zanim to pole kupiłem, to jakiś czas temu wcześniej wykonywałem tutaj misję, żeby sobie obniżyć cenę tego pola na nawożenie. I to pole mam już nawet, no już nawet mam nawóz na tym polu, więc nic, tylko przyjechać zaraz z kombajnem i robić żniwa. Tak się akurat złożyło, nawet wcześniej tego nie planowałem. Tylko że trzeba będzie to w przyszłości zaorać. No więc tak, żniwa, żniwa, żniwa. A co jeszcze właśnie ciekawsze, zobaczcie, mam zapotrzebowanie na kukurydzę tutaj, w Goldcrest Pacific Grain. No naprawdę się jakoś idealnie złożyło. Rzadko się ma taki, rzadko takiego fuksa miałem. No więc tak. Jak to zrobię? Po pierwsze, to chciałbym kupić nowy header do kukurydzy. Chociaż to, czy kupić, to jeszcze nie jestem pewien. Bo ten tutaj, Capello, to kupiłem do tego kombajnu, co miałem wcześniej. No ale on jest, zobaczcie, no... No trochę mały, co nie? Jak na ten kombajn. Trochę mały. Więc trzeba będzie tutaj troszeczkę pokombinować. Zaraz zobaczycie, co mam na myśli. Nie wiem, czy już minąłem ten header, czy nie. Dobra, jest.
Ten tutaj właśnie header, co mam, sprzedam. A następny nie jestem pewien, czy przypadkiem nie wynajmę. Zaraz wyjaśnię, o co mi chodzi i dlaczego tak yy, mam zamiar zrobić. No, dwadzieścia siedem tysięcy jeszcze zarobię, super sprawa. Okej, gdzie są tutaj headery do kukurydzy? To jest ten, co miałem teraz, sprzedałem sześć metrów. E, ciekawym pomysłem byłoby, byłoby kupienie headeru, headeru Rostselmash, pasowałby do kombajnu. No ale to jest pięć przecinek siedem metra, to jeszcze mi się, to, to mi się jeszcze tym bardziej nie opłaca. E, więc myślałem o tym headerze, dziewięć metrów, ale czterdzieści tysięcy w porównaniu do tego, ile ja tej kukurydzy koszę, na, rzadko koszę kukurydzy na ziarno, dość rzadko. Więc nie jestem pewien, czy to mi się opłaca, za jakiś czas kupię nowy kombajn i co, znowu będę jakiś większy header kupował ten albo ten? No nie wiem, dlatego wymyśliłem, że ten header, a kolor, który to jest podobny teraz do koloru tego kombajnu, nie wiem, może ten? Żeby był w miarę podobny. Zawsze to lepiej wygląda. Wymyśliłem, że po prostu ten header wypożyczę. Tylko trzy tysiące dwieście euro. Jak tylko... I to raczej szybko mi pójdą żniwa tej kukurydzy na tym polu, więc nie będę płacił jakiś tam odsetek za zbyt długie używanie tego narzędzia, tego, tej przystawki. No i wtedy ją od razu zwrócę. Jak tylko zakończę żniwa. Mówię, ja rzadko koszę, naprawdę rzadko koszę kukurydzę na ziarno. Więc ten header tak kupiony, żeby cały czas leżał na farmie, to nie jest mi potrzebny, mogę go sobie wypożyczać. I według mnie i tak to będzie bardziej opłacalne. Kurde, już od razu w słup. Dlatego właśnie wymyśliłem to sobie właśnie w ten sposób. Dobra, czyli teraz pojadę tam na pole, rozpocznę koszenie. Eee, potem będę musiał pojechać po ciągnik J C B. Przyczepa, wiadomo, przyczepy też potrzebuję. No i coś tam się jeszcze może porobi. Tak czy siak. Może jakieś tematy. Dzisiaj nie wybrałem, słuchajcie, jakoś zbytnio tematów. Ale są takie dwie kwestie, które chciałbym omówić. Choć oczywiście tematy możecie dalej pisać. Pierwszą kwestią, to właśnie omówię, jako już jestem teraz w drodze. Pierwszą kwestią jest to, że pod poprzednim odcinkiem pojawił się komentarz, który miał, zadziwił mnie liczbą łapek w górę. Chyba jeszcze żaden komentarz pod moim filmikiem Kogoś z was, w sensie moich widzów, nie miał aż tylu łapek. Napisał go Farming Team. Kto chce, żeby Kador postawił nowe budynki na gospodarstwie, zostawia lajka. No te e, dodanie końcówki w stylu kto chce zostawi lajka jest dość e, specyficzne. Jak widać w tym przypadku zadziałało. E, no więc tak, nowe budynki. E, słuchajcie, ja planowałem coś takiego zrobić. Planuję postawić te budynki e, na farmie w najbliższym czasie. Bo tutaj jest w miarę sporo tych budynków, które możemy postawić. I ja nadal mam to w planach. Kiedyś, nawet tuż po premierze Farminga siedemnaście, miałem zrobić filmik, w którym pokazywałem wszystkie, które, w którym pokazałbym wszystkie budynki, które są możliwe do ustawienia w farmingu, lecz jakoś nie, nie wyszło, nie zrobiłem tego materiału. A robiłem różne właśnie materiały o systemie nawożenia, czy o działaniu taśmociągów tuż po premierze Farminga siedemnaście, ale na to jakoś się, nie wiem, nie złożyło. Dobra, może tu zatrudnię pracownika, ale spokojnie, mam zamiar tutaj na gospodarstwie w przyszłości budynki jakieś kupować. To jest rzecz pewna, po prostu jeszcze tego nie robię na razie, bo mam inne rzeczy do kupowania, między innymi maszyny. A, jedyne co postawiłem to chyba ten warsztat pojazdowy. Jedynie, tylko to. No ale na pewno kiedyś kupię sobie tą ciepłownię, to jest fajny bajer, stacjonarny rębak, być może. Silosy nie są mi za bardzo potrzebne, ja nic w nich nigdy nie trzymam, ale no, strych na siano mogę sobie postawić kiedyś, jakąś ewentualną wiatę wybudować, gara, jakąś taką mniejszą, nie wiem czy takich dużych potrzebuję. Ule mam zamiar wybudować, szklarnię też mam zamiar, te ciep-, szklarnię, ciepłownię mam też zamiar kiedyś postawić. No i jeszcze panel słoneczny, turbina wiatrowa też, ale to akurat to już w odległej naprawdę przyszłości. Ta turbina wiatrowa zwłaszcza, zważywszy na jej cenę. Więc spoko. A tego typu budynków to raczej mi się nie chce postawić, bo to jest tylko de- dekoracyjnie, nie ma to żadnego zastosowania. Także mam zamiar niektóre tam obiekty do postawienia tutaj na gospodarce w przyszłości postawić. No z tym, że jeszcze nie teraz. Ale spokojnie, na pewno to zrobię. Teraz tylko zatrudnię pracownika na nowym polu. Jeszcze żeby tutaj wykonał za mnie robotę.
A ja wsiadam do ciągnika J C B. No i jadę tam na pole, trzeba będzie w końcu te ziarno odbierać. Kukurydzy z hektara jest dość dużo. No i jest jeszcze jedna kwestia. Czasami mogę tak robić, że będę się wypowiadał... Ee, będę tak jakby brał wiele tematów w, jeden, w jedną całość. W sensie, jak tematy się będą powtarzać, to tak jakby po prostu zbiorę je w jedną całość. Bo bywa, że ktoś może napisać na, na, daną, na dany temat. Nie, inaczej, kurde, aż mi się teraz, słuchajcie, język poplątał, bo się zamyśliłem na chwilę o czymś innym. <laughs> No załóżmy, że będzie pięć takich samych tematów. No to zamiast czytać pięć osób, które te tematy napisały, to po prostu tak zbiorczo opowiem, zbiorczo się wypowiem na te tematy, konstruując z nich jeden taki główny. No i właśnie często, często są na przykład tematy, a zwłaszcza pod poprzednim odcinkiem było ich dużo, z, czy kiedykolwiek powróci jeszcze seria z gry Far Cry Primal? Było, było właśnie kilka tematów i teraz mam zamiar na nie tak odpowiedzieć ostatecznie. Nie, seria z Far Cry Primala już nie powróci. To była wakacyjna seria, e, którą prowadziłem właśnie w zeszłe wakacje. No w miarę tam kilkanaście odcinków z tego co pamiętam nagrałem, nagrywało się całkiem fajnie, ale i tyle. Ja mówiłem, że to będzie tylko wakacyjna seria, że później nie będę prowadzić i nie będę do niej wracać, bo ja już tą grę dawno temu przeszedłem, już, mam już nawet usuniętą z komputera, no bo to było w zeszłe wakacje, no to już parę miesięcy temu jednak, więc do tej gry na pewno nie wrócę. Niestety, może i niestety. E, pytania też były, co sądzę o Far Cry Primalu, ale nie wiem, może jak, jak ktoś oglądał gameplay z Primala, to może tam mówiłem jakieś te swoje opinie, może tak, może nie, nie pamiętam. No na pewno to fajna gra była. Taka trochę inna niż Far Cry trójka czy czwórka, ale na pewno fajna, specyficzna, zwłaszcza ciekawe było to, że ciekawe były jej czasy, czyli ta no prehistoria, czasy jeszcze jaskiniowców. No to na pewno było fajne, dość unikalne, dość rzadki temat w grach, dzięki, dzięki czemu miała ta, miała ta gra ten swój klimat. Aczkolwiek była momentami powtarzalna, te całe zbieractwo, dużo podobieństw do poprzednich Far Cry'ów, w sensie no już od kilku części mamy w pewnych aspektach to samo, powtarzalność, więc to to tak było. Więc to nie była to gra idealna, o tak powiem, ale na pewno no, bardzo fajna.
No, kukurydza się sypie. A, pamiętacie? Miałem sprawdzić jedną rzecz. Mówiłem o tym w poprzednim odcinku, że e, chcę zobaczyć, bo postawiłem, miałem tutaj postawiony o ten właśnie siewnik do kukurydzy. Był pod dachem, a zbierało się na deszcz. On był całkiem brudny. I chciałem zobaczyć, czy... Bo tutaj deszcz jakoś w farmingu przenika nawet przez jakieś, przez dach w ciągniku, albo przez tego typu tutaj zadaszone mie- miejsca. Więc chciałem zobaczyć, czy nawet umyję maszynę, bo deszcz w farmingu trochę myje maszyny. Ona była całkiem brudna, jak widać teraz. No nadal widać jakieś ślady brudu, ale i tak ten deszcz ją wyczyścił. Nawet że stoi to pod dachem. No tego typu, aż dziwi mnie, że w farmingu jest aż takie niedopracowanie. Kto by widział, żeby w grze w dwa tysiące, w grze, która wyszła w dwa tysiące szesnastym roku, jeszcze nie było czegoś takiego jak to, że dach, że deszcz nie przelatuje przez dach. To jest akurat <laughs> dla mnie dość dziwne. O, korzystając z tego, że Wielkanoc, trzeba zebrać jajka na pisanki. No, jajek jest sporo, będzie dużo pisanek. Będzie można bawić się w taką konkurencję, bo jest taka... Nie wiem, czy to wszędzie jest coś takiego, ale znam taką tradycję wielkanocną, że bierze się jajko gotowane i się zderza z kimś. Wiecie, czubkiem jajka. Które, y, kogo jajko wytrzyma, ten zwycięża. Niby taka prosta y, pierdółka, taka mini tradycja, ale jest to dość charakterystyczne i ciekawe. No dobra, jajka pozbierane. Sypnąłbym tym kurom coś jeść albo wody dał, no ale w farmingu się nie da. Mogę sobie nawet iść te jajka teraz. A nie, nie sprzedaję ich, bo to przecież na pisanki. Heh. I tak bym nic prawie nie zarobił. Dobra. No a ten tutaj jakoś sobie radzi. Jak tam... O kurde. Ja tutaj wysypałem, ale... Ale nie... Nie zatrudniłem pracownika, żeby mucił dalej. No myślę, że trochę na tej kukurydzy tutaj zarobię. Co prawda nie jakoś dużo, ale coś tam powinienem zarobić. Ale to jest kurde duże pole, ja pierdzielę. No. No, z racji tego, że kupiłem już naprawdę duże pole, to przydałoby się też niedługo kupić jakieś nowe, duże maszyny. No, większe maszyny.
Na pewno trzeba będzie sprzedać. I to już niektóre, tak jakby niektóre maszyny... Kurde. Niektóre maszyny pójdą na sprzedaż jako pierwsze. W sensie co? Luknę sobie tutaj. Nowy siewnik trzeba będzie kupić. O ten. O kurna. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy euro. Ha. Ja pierdzielę. A właśnie ten planuję kupić. Horsza. Trzeba już ten w końcu sprzedać. I kupić ten. dziewięć metrów, ale ja pierdzielę, jakie to szerokie. No masakra jakaś. Po prostu. Huh. Zapomniałem, że to aż takie drogie jest. No, można sobie będzie też kupić jakiś kultywator, wiadomo. Eee, może ten. Być może ten kupię. No na razie jeszcze nie chcę kupować w tym odcinku. Może w następnym zrobię, jak tylko tutaj sprzedam kukurydzę z tego pola. Jest zapotrzebowanie, więc może trochę pieniędzy dostanę. Miałem też w planie kupić opryskiwacze i raczej kupię te z dodatku Kun, z tego D L C, co wyszło jakiś czas temu. Mam zamiar zrobić oprysk, bo jeszcze nie robiłem. A, przyczepę też. Przyczepę też miałem kupić. O, właśnie tą. Tą się sprzeda, tą się kupi. Też droga cholera, ja pierdzielę, ci mi na to wszystko starczy forsy. No ale trzeba już trochę zmodernizować tę gospodarkę. Duże pole to trzeba większe maszyny. A czy ja mogę... Ej, jeszcze chyba pożyczkę mam trochę. A no tak, jeszcze trochę pożyczki mam. A to może jak mi nie starczy, to sobie pożyczę. Zobaczę. Choć miałem też w planach sprzedać masę Fergusona. Ale tego jeszcze nie jestem pewien. Z dwoma ciągnikami na gospodarstwie sobie poradzę. Ten trzeci teoretycznie jest mi niepotrzebny. A jakbym go sprzedawał, tego Maseja, to jeszcze bym dostał chyba dość dużo pieniędzy. No, trochę bym dostał. Więc będę się musiał nad tym jeszcze raz zastanowić, bo już się zastanawiałem, ale no finalnie się jeszcze nie zastanowiłem, niestety. Dobra, słuchajcie, myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Tutaj skoszę tą kukurydzę poza odcinkiem, bo już ostatnio to było za dużo tych żniw. W następnym gameplayu sobie sprzedam tą kukurydzę i wtedy urządzę jakieś zakupy raczej, jakieś duże zakupy. W końcu czas na nowe maszyny. No tak więc, tak jak wspomniałem w tym materiale, to już wszystko. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!